Która godzina? Pyta rodzina. Jak kraj jest wielki, wszerz i wzdłuż. Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Zatem otwieram nasz program już!
Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak.
Ja jestem pan Tik-Tak, a to mój mały świat. Tak, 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 to ja Tik-Tak, a to mój mały świat.
Tak, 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 to pan Tik-Tak, jego mały świat. Tak, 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 to pan Tik-Tak, jego mały świat. Tik-tak, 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 tik-tak.
To kto zaczyna?
Wszyscy witamy się.
Cześć!
Cześć!
To co ja miałam powiedzieć?
Nie, no, Karolina,
Witamy was!
Witam was, no.
tak nie można. Jeszcze raz zacznijmy. No.
Mogę.
Proszę, trzy, cztery.
<clears throat> Cześć!
Dzień dobry.
Witamy was z Miecza.
Nie zrozumiałem z miecza.
Nie z miecza, tylko z biecza. Wiesz co, Krzysiu, jak się nie pozbędziesz tego wstrętnego kataru, to z naszej dzisiejszej podróży nici.
To co ja mam biedny zrobić z tym nosem?
No nie wiem, no.
Najlepiej skoczmy do apteki.
O, masz pomysł.
O, dobry pomysł.
Skaczemy!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym mogę służyć?
Czy może ma pani jakieś kropelki na katar?
Niestety, proszę pana.
To, to może jakieś tabletki albo i co?
Niestety, jak pan widzi, niczego takiego tutaj nie ma.
Ojej, no to co jest w tych wszystkich pojemnikach?
Przeszłość, proszę pana. To, co tu widzimy, to są stare eksponaty.
Różne pojemniki, butelki, flakoniki, w których niegdyś trzymano lekarstwa.
A co to jest za gruszka?
Jest to dmuchawka do otwierania torebek. Tutaj wkładano torebkę i nadmuchiwano.
Aha. A to obok?
O, żeby się...
Jest to zgniatacz do korków.
Aha.
Żeby korek pasował do butelki, trzeba było go zgnieść i wtedy pasował jak ulał.
Żeby... Flor Sambuci Spet Karpat.
Nic z tego nie rozumiem.
A to rozumiesz?
E, ol ricini. Tak, to rozumiem. Olej rycynowy.
Pycha.
Fuj.
Ale zdrowe.
Nie wiem, czy wiesz, Krzysiu, ale znaleźliśmy się w największym muzeum aptekarstwa na Podkarpaciu.
Tak?
Tak, tutaj możemy zobaczyć nie tylko, jak niegdyś wyglądała apteka, ale także i kuchnia.
To znaczy, że w aptekach gotowano?
Owszem, a także dokonywano wstępnych zabiegów przy produkcji leków.
A, czyli wsypywano różne mikstury, mieszano, ważono, gotowano.
Zioła, wywary z ziół gotowano, używano do tego jeszcze czego? Z czego robiono lekarstwa? I dalej się robi.
No, z jakichś różnych muszelek, yy, raków.
Mhm.
Krabów.
Krabów.
Roślin różnych.
A czy w aptece także pieczono ciasta?
Tak, zajmowano się produkcją ciast dietetycznych oraz win leczniczych i ziołowych.
Aha.
Czyli te ciasta były nie tylko zdrowe, ale też pięknie wyglądały.
Tak, śliczne są.
Jakie masz jeszcze ciekawe urządzenia w swojej aptece?
Łaźnie piaskowe
Łaźnie? Do czego służyła łaźnia piaskowa?
do przyrządzania leków,
A, trzeba było podprażyć troszeczkę.
Suszarki do lekarstw.
maszynki do mielenia korzeni.
Mhm.
A to są sztypce do wyrywania zębów?
Zębisk chyba. Co to jest?
To jest żelazko do wyrabiania ciast dietetycznych, takich bardzo płaskich.
A co to za dziwne urządzenie?
To jest termofor.
A wiecie, do czego służy termofor?
Mm.
Jak brzuch boli, to mama czasami kładzie taką gumę napełnioną ciepłą wodą. Tak, tak.
Tak.
Nie?
Rozgrzewa. Można też rozgrzać łóżeczko.
I rozgrzewa. Tak, kiedyś było, wyglądało to tak. Patrzcie, ile rzeczy potrzebnych jest do wyprodukowania lekarstw, prawda?
A cóż to za dziwny globus?
To jest mieszadło bębnowe służące do mieszania ziół.
A, taka betoniara do ziół.
Nie sądziłem, że do wyrobu leków potrzeba tak dużo przedmiotów.
Mhm.
Mhm.
Tak, ciekawych.
Piękne są te stare przedmioty.
Tak.
Ale produkcja była wtedy o wiele dłuższa. Dzisiaj automatyka powoduje, że te leki szybciej się produkuje i więcej.
Podstawowym narzędziem pracy aptekarza były moździerze.
Mhm. Śmieszne.
Śmieszne, od najmniejszego do największego.
Mhm.
Mhm.
Te porcelanowe służyły do ucierania maści balsamów, a tamte mosiężne do rozdrabniania surowców.
A co to za śmieszne urządzenie?
To są pigulnice do wyrobu pigułek.
Aha, najpierw wyrabiano ciasto i później z tego ciasta wytwarzano tabletki.
Tak, pigułki się wrzucało do tabletkarki i były już gotowe leki.
A po co w aptece taka armata?
Myślałam, że tym się nabija rurki kremem.
Nie, to jest tubownica do napełniania tubek maścią.
Aha. Przepraszam bardzo, my tu gadu, gadu, a kropelek jak nie ma, tak nie ma. Jak się biedny wyleczę z tego?
Mylisz się, Krzysiu. Byłam zapobiegliwa i wzięłam te oto kropelki.
O, dziękuję bardzo.
Może spróbujesz muzykoterapii?
Hmm, muzykoterapia, czyli leczenie muzyką. Bardzo ciekawy pomysł.
Krzysiu, zobacz, jakie dziwne skrzypce.
Aha, na korbkę na prąd.
To nie są skrzypce i nie na prąd.
Nie? Co to jest?
To jest lira korbowa. Instrument, który był szczególnie rozpowszechniony na terenie Ukrainy. Do Biecza przywędrował razem z lirnikami, którzy na niej grywali. Grywali na uroczystościach kościelnych, jarmarkach, odpustach. Wyróżniamy lirę korbową strunową i klawiszową.
Czyli potrzebny był smyczek.
Niepotrzebny był, jego funkcję pełni wał, który poruszany jest przy pomocy korby.
Aha.
To te klawisze się tak naciskało?
Naciskano klawisze korbką dodatkowo.
I kręcono korbką.
A to jest...
Instrument również używany w naszych stronach.
Tak się grało na dudach. Bardzo dużo instrumentów wisi na ścianie.
Są to instrumenty strunowe, wykonywane w Bieczu i najbliższej okolicy przez miejscowych lutników, rzemieślników, którzy wykonywali skrzypce, altówki, basy, basetle.
Oj, co to takiego?
To ludowy instrument obrzędowy nazywany terkotką albo tarapatką. Używany był w kościołach, zastępował bicie dzwonów w okresie Wielkiego Postu. Mamy tutaj cymbały, mniejsze, nazywane półcymbały i duże. Grywano na nich używając palcatek. A czy te instrumenty znacie?
To pozytywki.
Tak, instrumenty mechaniczne.
Lubię zwiedzać takie stare miejsca.
Żal, że cię nie było miesiąc temu, jak Krzyś próbował się ogolić u fryzjera.
To było strasznie śmieszne, wiesz? Strasznie śmieszne. Na pomoc, ludzie!
Krzysiu, jak ty śmiesznie wyglądasz. Jak święty Mikołaj.
Ale, ale, ale śmiesznie nie wygląda. Przyszedłem się ogolić, ale w tym zakładzie panują jakieś dziwne obyczaje.
Krzysiu, bo to jest zakład w starym stylu, to jest muzeum. Tutaj są różne przedmioty, które już wyszły z użytku. O, maszynka do podkręcania wąsów, maszynki ręczne do strzyżenia,
Aha. Ojej. Ojej.
Mhm.
brzytwy do golenia i ostrzałki.
Ojej.
A to jest To jest takie bardzo śmieszne urządzenie. Tu się wkładało żyletkę.
Aha, czyli...
O, i tym kręcąc tutaj.
To jest ostrzarka do żyletek?
O, nawet się,
O, dokładnie tak.
O.
nawet się obraca samo.
Ojejku, jakie fajne.
Tak, kiedyś żyletki były bardzo cenne i trzeba było je ostrzyć, żeby dłużej można było używać.
Aha.
A co to za dziwna siatka na twarzy? To jest binda. Służyła do zakładania na noc, na wąsy, żeby lepiej się podkręciły.
No to golimy, panie.
Tajemniczo. O, strasznie.
W tej sali zgromadziliśmy wyroby miejscowych rzemieślników. Wśród nich wyroby garncarzy. Popatrzcie, ciekawe dwojaczki i trojaczki. Dalej mamy gliniane garnki i dzbanki. Są również misy, rondle, sita. To wszystko wyroby z gliny.
Oj.
Następne eksponaty pochodzą z działu blacharskiego i kotlarskiego.
Kotlarskiego? Czy ta nazwa pochodzi od kotletu?
Nie, nazwa ta pochodzi od kotłów, które kotlarze wyrabiali. Oprócz nich wyrabiali misy, rondle, patelnie. Do wyrobu używano, jak widzicie, blachy miedzianej oraz mosiężnej.
Jednak w pewnym sensie miałaś rację.
Tak, na patelniach można było smażyć kotlety.
A czy w dzisiejszych czasach można jeszcze spotkać kotlarzy?
Nie, zawód ten zaginął. Kotlarze w dawnych wiekach zgrupowani byli w cechu kowalskim. Cech ten najliczniej reprezentowany jednak był przez miejscowych kowali.
Jedziemy, mój drogi panie, od tu, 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 tu jest najbardziej już naj... Należymy się tu lecimy. Tak, dobra. I ostatni lecimy. O i proszę, widzisz, z drugiej strony mamy żyłki zrobione.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to, co to jest? Co to ma być?
Liść.
Aha.
To jest taka imitacja właśnie liścia.
A czy ty potrafisz to zrobić?
Nie, ja tylko się przyglądam i pomagam tacie.
Do czego ten liść będzie?
To będzie taki fragment ozdobny górnego zwieńczenia bramy. Trafiliście dzieci do kuźni, w której się kuje, jak żeście zauważyli, stal na gorąco. Robi się wyroby artystyczne, ale niezależnie od tego, że się robi tutaj na gorąco, również robimy i pewne wyroby na zimno.
Jak to?
No tak. O, na przykład patrząc na te patery, prawda?
O, widziałam kiedyś takie na kuferku.
No. Proszę zobaczyć co.
A jak pan to robi? To, to wymyśla pan z głowy?
No, to można w różny sposób wymyśleć. Można zrobić sobie zdjęcie i zdjęcia przenieść, a można po prostu zrobić projekt, tak jak tam na przykład jest projekt. Jakie jest podobieństwo?
Prawie identyczne.
No. No.
Przy pomocy takich prostych narzędzi, przenośników przenosi się po prostu projekt.
To jest cyrkiel?
To nie jest cyrkiel, to jest taki przenośnik, przy pomocy którego można przenieść po prostu z projektu każdą odległość.
Bardzo podobny.
Opatrzcie, na przykład dla formy weźmiemy sobie krawędź wieży ratuszowej i krawędź tego. I spróbujmy popatrzeć, jak to nam tu wygląda. Proszę. No,
Dokładnie.
Takie samiutkie.
prawie blisko tego.
Jak to pan robi, że to jest takie wypukłe? Y, Nie wiem, od spodu czy y, na jakiejś formie?
Nie, to się wypukuje normalnie na kowadle. Ja ci zaraz pokażę, jak to się robi. No, spróbujemy zamienić te projekty, który został już zrealizowany, na tym na projekt, który jest w trakcie realizacji. Dobra? Podaj mi, Danielku, ten drugi. O, proszę bardzo. Tutaj mamy ten sam element, który już jest częściowo wykuty.
Tak.
Przy pomocy tego cyzelerka można wypuklać literkę. Uderzamy i teraz można sobie przy pomocy młoteczka tak samo. To młoteczkiem będziemy tak samo sobie stukać. Tylko to trzeba robić z wielką precyzją.
Tak, bo nie można stuknąć w literę. Mogłabym spróbować?
No proszę bardzo. Masz, ja ci to przytrzymam.
Oj, trudne nawet. Nie, nie potrafię.
No tu chodzi zdecydowanie o to, żeby uderzenie było pewne.
A z jakiego materiału to się wykuwa?
To jest wykonane z miedzi, ale można wykonywać z mosiądzu, można wykonywać ze stali, z tym, że ze stali niektóre elementy, jeśli to jest gruby materiał, trzeba robić na gorąco i wtedy jest bardzo duże utrudnienie. Bardzo się cieszę, żeście przyszły, zainteresowały się tym tematem i mam dla was małą niespodziankę. Zbliża się Dzień Świętego Andrzeja. Przyda się na wróżbę. Mam dla was taką ciekawostkę. Klucz od jednego z bieckich zamczysk, a było ich trzy. Na pamiątkę.
Ojej. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo.
Krakowczyk miał dziewczynek siedem. Przepraszam, czy znaleźliśmy się w Krakowie?
Nie! Nie!
To skąd te krakowskie stroje?
Biecz był dawniej nazywany Małym Krakowem.
Co ty powiesz?
Mm, to ciekawe.
O, opowiedz jeszcze trochę o, o Bieczu.
Biecz ma ponad tysiąc lat, a prawa miejskie otrzymał siedemset lat temu.
Sporo.
Stare miasto.
Stare miasto. A czy są jakieś ślady po... Yy, właśnie.
Dawnej świetności.
Pozostały resztki murów obronnych i trzy baszty z siedemnastu.
Czy kiedyś było siedemnaście baszt?
Ojej, ojej.
Ale dużo.
Bardzo dużo.
Miasto leży na wzgórzu, na jednym ze wzgórz Pogórza Karpackiego. Przez miasto przepływa rzeka Ropa.
To znaczy, że płynie w niej ropa?
Hmm.
Nie, w Bieczu są szyby naftowe, dlatego stąd ta nazwa rzeki.
No.
Że w pobliżu. A Biecz leży niedaleko Krosna, w którym gościliśmy miesiąc temu.
Tam też była ropa.
Tak.
A czy tu mieszkali jacyś sławni ludzie?
Tak, <clears throat> jednym ze sławniejszych był Marcin Kromer, który studiował w Akademii Krakowskiej. Potem był biskupem warmińskim, sekretarzem, dyplomatą, geografem i historykiem. Do dzisiaj zachował się budynek, w którym mieszkał Marcin Kromer. Obecnie w nim się mieści Muzeum Regionalne. W Bieczu mieszkał także Wacław Potocki, który był pisarzem. Jego imię nosi nasza szkoła.
Centralnym punktem naszego miasta jest rynek. Ma kształt prostokąta, z którego wybiegają cztery ulice. Na środku znajduje się ratusz, zbudowany około pięciuset lat temu. Pod ratuszem znajdują się lochy, w których więziono i torturowano skazańców.
A co to za figura?
Ta figura przedstawia świętego Floriana, patrona strażaków. Dawniej wierzono, że jeśli w mieście znajdować się będzie jego figurka, to uchroni gród przed pożarami.
A powiedz nam, czy jest tutaj jakaś kamienica, z którą jest związana legenda?
Jest. Kamieniczka nosi nazwę Domu Zbója Becza.
Becz był legendarnym założycielem naszego miasta. Był hersztem bandy zbójeckiej, która napadała kupców i grabiła jadących szlakiem bursztynowych z Węgier nad Bałtyk.
Czyli wniosek z tego, że nazwa miejscowości Biecz
Jest od Becza.
Najcenniejszym zabytkiem naszego miasta jest kościół parafialny pod wezwaniem Bożego Ciała, zwany Biecką Kolegiatą. Może do niego wstąpimy?
Chętnie.
Chętnie.
Chętnie bardzo.
Jest to typowy kościół trójnawowy.
Tak, są trzy nawy. Pierwsza, druga i tam trzecia mała zapasowa.
Naj, najstarszą jego część stanowi prezbiterium zbudowane w piętnastym wieku. Dalszą część kościoła dobudowano w szesnastym wieku. W prezbiterium znajduje się ołtarz składający się z trzech kondygnacji. W polu środkowym ołtarza umieszczony jest obraz Zdjęcie z krzyża z szesnastego wieku, pochodzenia zagranicznego.
Musimy jeszcze dodać, że ten obraz pochodzi z bardzo znanej szkoły Michała Anioła.
Czy to złoto jest prawdziwe?
Tak, oczywiście.
Ojejku. Piękne.
Po obu stronach są stalle renesansowe, bardzo bogato zdobione rzeźbami.
Przepiękne, prawda?
Piękne, śliczne.
Każda buzia jest inna.
Wszystko drewniane.
A powiedz mi, co to jest ten balkonik?
Ten balkonik to jest tak zwane oratorium królowej Jadwigi. Podczas pobytu w Bieczu modliła się tam.
Królowa Jadwiga była z pochodzenia Węgierką, była żoną króla Władysława Jagiełły, była wielokrotnie w Bieczu i zapisała swój majątek na odnowienie Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
A czy to jest chrzcielnica?
Tak, to jest chrzcielnica brązowa z piętnastego wieku.
No. Oj, przydałoby się do tego co nieco takiego malutkiego, słodziutkiego.
Krzysiu, a linia?
Co tam linia? Może być wypukła. Chodzi o malutkie takie też było, żeby oblane czekoladą najchętniej.
Chociaż nadmiar słodyczy jest niezdrowy, małe co nieco nikomu nie zaszkodzi, szczególnie jeżeli jednym ze składników będzie miód. Wiadomo od wieków, że ma on właściwości lecznicze, a w czasach, gdy cukier nie był jeszcze znany, używano go do słodzenia i wyrobu ciast, głównie pierników. Myślicie może, że to ciasto dla wielkoluda? Nic z tego. To duży blok zrobiony dokładnie według starej receptury z mąki, miodu i wielu korzeni, takich jak imbir, gałka muszkatułowa i pieprz. Niczego tu nie przekręciłam, bowiem nazwa piernik pochodzi od słowa pierny, co znaczy pieprzny. Taki blok leżakuje przez dwa tygodnie, dopiero potem nadaje się do wytworzenia pierników i pierniczków. A to, jak myślicie, co to takiego? Podpowiem wam, to czekolada. Myślę, że największy łakomczuch nie byłby w stanie spałaszować takiej ilości. A polane nią ciasteczka i pierniczki z pewnością będą smakowały.
Jak widzisz, spełniamy wszystkie twoje marzenia.
Świetnie, ale sam tego wszystkiego nie zjem.
Myślę, że podzielimy się z wami i z waszymi kolegami z Zagórzan. A słodycze te ufundowała spółdzielcza wytwórnia pieczywa cukierniczego Kasztelanka z Biecza.
Tak jest. A, byłbym zapomniał. Mamy jeszcze dla was prezenty ufundowane przez Krośnieńskie Huty Szkła Krosno S A.
Krzysiu, ogrzałeś się już?
Już co nieco.
To świetnie, bo mamy dla was jeszcze jedną niespodziankę.
O!
Gdy dzień się kończy i noc zapada, wtedy przychodzi do nas balada, a gdy się w życiu coś nie układa, na wszystko radę dobrą ma. O srebrnych rzekach, kanionach rwących i szarej prerii spalonej słońcem, w żywicznych lasach, lasach bez końca. Balada opowiada nam.
Nie przeszkadzamy?
Nie, prosimy bardzo!
Dziękujemy. Mmm, jak przyjemnie.
Ciepło, proszę, częstujcie się.
Oj, dziękuję.
O, dziękujemy bardzo.
Pieczone, pie, pieczone.
To już chyba ostatnie ognisko w tym roku.
O, szkoda.
Oj, chyba niestety tak.
Mm.
Będzie co wspominać.
No właśnie.
Mm. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za tak wspaniałe przyjęcie. Pycha, no.
Mm.
Od razu ozdrowiałem.
Mamy jakieś niespodzianki?
Mamy dla was w prezencie stół do gry w piłkę nożną ufundowany przez firmę Italwil z Warszawy. Cieszycie się?
Ale to nie wszystko.
Nie wszystko.
Mamy jeszcze dla was i dla waszych przyjaciół z Domu Dziecka w Zagórzanach ten oto zestaw gier i puzli Ravensburger.
Również ufundowany przez firmę Italwil z Warszawy.
No cóż, musimy się niestety rozstać.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia za miesiąc. Pa, pa!
Pa, pa!
Ja jestem pan Tik-Tak, ten zegar to mój znak. Tak, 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 to ja Tik-Tak, ten zegar to mój znak.
Tak, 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 to pan Tik-Tak, a to jest jego znak. Tak, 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 to pan Tik-Tak, a to jest jego znak.